Cześć, siemano, ja jestem Howard i jestem właśnie w drodze do kina na Star Wars Rise of Skywalker. Słuchajcie, jak wyjdę z kina, to od razu macie moją relację, moje pierwsze wrażenia bez spoilerów. Zobaczymy, jak będzie. Mega się stresuję, nie wiem dlaczego. Może, może dlatego, że oglądam Star Warsy od tylu lat, a to jest ostatni film. Zobaczymy, jak będzie. Do zobaczenia po filmie.
So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on.
Szanowni Państwo, jestem właśnie po filmie. Wyszedłem dosłownie dwie minuty temu z kina. Niesamowita przygoda, słuchajcie. Czy film był dobry? Był genialny. Był... Um, no, był po prostu dobry. E, polecam każdemu się udać. Ale czy to był dobry film z serii Star Wars? Nie. To nie był dobry film z serii Star Wars, ale był to dobry film przygodowy. Czułem się, jakbym oglądał dobry film przygodowy. Jakiś taki nowy film z serii science fiction, ale czy to był... Hmm. Czy jestem zadowolony? Gdy sobie nie myślę, że to były Star Wars, to jestem zadowolony. Ale gdy mam w głowie to jednak tego Palpatina i to wszystko, to... Nie wiem. Musicie i sami zobaczyć i ocenić. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co sądzicie. Eee, być może już niektórzy z was byli na filmie, i, i, tak samo jak i ja, i podzielicie się, się swoją opinią wcześniej. Mm, prosiłbym bez spoilerów w komentarzach. Pewnie jeszcze nie wszyscy byli. Naprawdę, ciężko jest podsumować. Dwie minuty temu wyszedłem z filmu, z kina, ale mi tutaj kamera drży, muszę trochę chyba trochę wolniej zwolnić. Dwie minuty z kina wyszedłem, dwie minuty temu z kina wyszedłem i ciężko zebrać myśli, ciężko powiedzieć coś sensownego o tym filmie, tak żeby nie zaspoilerować. Jutro na kanale pojawi się takie pełne podsumowanie ze spoilerami, więc wszystkich, którzy byli na filmie lub chcą się przekonać, czy warto na film udać się, zapraszam. Wracając do tematu. dziewięćdziesiąt pięć procent filmu było genialne. Po prostu siedziałem w fotelu i się nie ruszałem. Zapomniałem nawet, że mam popcorn obok siebie i kole. Tylko oglądałem. Mm, ale potem końcówka. O. Mm. <laughs> Końcówka to było te pięć procent, które mi się nie podobało. Chciałbym dodać jeszcze kilka słów po filmie. Mm, już widzieliście moją reakcję od razu po wyjściu z kina, teraz po chwili namysłu chciałbym coś do tego dorzucić. To jest ciekawe właśnie, czy wy też tak mieliście, ale ja miałem wrażenie, że e, Ten film był za krótki. Trwał dwie godziny dwadzieścia minut około. I to było za krótko. Mam wrażenie, że, mam wrażenie, że powinien trwać cztery godziny co najmniej. No, to trochę za dużo jak na kino, no nie? Więc musieli to jakoś tak spłaszczyć, wrzucić, wrzucić do tego filmu w tym czasie. E, czułem się tak, że było trochę za dużo akcji. Ciągle działo, ciągle się coś działo. Dla fanów akcji na plus. Działo się za dużo naraz. Ciągle, po prostu ciągle był nowy wątek. Co chwilę był nowy wątek. Przeskakiwanie, przeskakiwanie z jednego do drugiego. Nie każdemu może się to podobać. E, trzymało w napięciu przez większość czasu, ale jakby ciągle było w-, gdzieś tam na końcu głowy to, że wiadomo, jak to się skończy, wiadomo, do czego to prowadzi. No przynajmniej ja się spodziewałem tego zakończenia, które się s-, wydarzyło. No nie wiem, nie wiem jak, jak wy, ale ja się spodziewałem tego zakończenia, a i tak też się stało. Tak jak mówię, mam wrażenie, że ten film był za krótki, jak na to, co, na to, co zobaczyliśmy. I też mam takie przeczucie, że reżyser filmu, czyli J J Abrams, e, jakby wszystko, co planował sobie, wrzu-, bo jakby ktoś nie wiedział, siódm-, siódemkę reżyserował J J Abrams, ósemkę reżyserował, e, Ryan, Wiecie, uciekło mi jego imię, jakiś Ryan. E, no i dziewiątkę też re-, te-, także reżyserował Abrams. Mam wrażenie, że jakby tutaj Abrams po-, wrzucił do dziewiątki wszystko, co chciał umieścić w ósemce. Nie wiem, tak jakby nie zdążyli po prostu... Mm, jakieś nieporozumienia zaistniało czy coś, nie wiem. Miałem takie przeczucie, że ten film powinien być rozbity na dwa lub trzy filmy co najmniej. Jakby Palpatine powinien powrócić w ósemce, wtedy mielibyśmy fajne takie rozwinięcie i oczekiwanie, co stanie się dalej. I też działoby się jakby... Akcja byłaby mniej dynamiczna, ale więcej byśmy się dowiedzieli szczegółów, bo dalej du-, sporo pytań zostało tak odpowiedzianych na szybko. Dostaliśmy taką, oczekiwaliśmy czegoś wielkiego, a dostaliśmy taką odpowiedź. Nie chcę spoilerować. Na większość pytań, jakie fani zadawali, e, od-, odpowiedź dostali w tym filmie. Ale czy te pytania były... One były takie, wiecie, proste. Tak jakby ktoś was zapytał o coś i wy odpowiadacie tak lub nie. A, i bym zapomniał. Oprócz tego, e, oprócz waszych waż-, wrażeń z filmu, podzielcie się także opinią, co sądzicie o takich vlogach. To jest nowość. Nie zapomnijcie także zostawić suba na kanale, bo już niebawem więcej top dziesięć i więcej materiałów ze Star Wars. Tak swoją drogą, patrzcie jak pięknie. No. Trzymajcie się. Cześć.